Uroczystość otwarcia patronackiej pracowni chemicznej w pierwszym liceum ogólnokształcącym przyciągnęła liczne grono zaproszonych do szkolnej auli na tę okoliczność gości i rzecz jasna uczniów, kościuszkowców, którzy będą także uczęszczać na zajęcia do wspomnianej pracowni. Była zatem okazja, aby w kilku słowach przybliżyć zgromadzonym najważniejsze założenia podpisanej tego dnia umowy patronackiej pomiędzy pierwszym LO a firmą Lidman Agro.
Idea powstania pracowni, zainicjowana przez dyrektora szkoły, pana Zbigniewa Wiśniewskiego, jest wynikiem obserwacji i analiz, które prowadzą do przekonania, że profil klasy biologiczno-chemicznej stał się na przestrzeni ostatnich lat wyjątkowo popularny. Młodzież znajduje w nim spełnienie swoich zainteresowań oraz rozwija naukowe pasje i ambicje związane z wyborem kierunków studiów i późniejszego zawodu.
Otwieramy patronacką pracownię chemiczną, która jest pierwszym wymiernym efektem naszej współpracy. Kolejne etapy to zapoznanie uczniów z linią produkcyjną firmy Lidman Agro, zajęcia terenowe na poletku doświadczalnym, spotkania z ciekawymi ludźmi, którzy osiągnęli sukces zawodowy, jak również wyjazdy do ośrodków akademickich. Główny cel, który przyświeca zaplanowanym działaniom, to rozpowszechnianie wśród licealistów informacji o działaniach podmiotów chemicznych, instytucji edukacyjnych i przemysłu. Chcemy pokazać Wam, młodym ludziom, że po klasie biologiczno-chemicznej można być nie tylko lekarzem, nie tylko pielęgniarką, nie tylko farmaceutą, fizjoterapeutą czy kosmetologiem. Możecie studiować na wielu atrakcyjnych kierunkach.
Po okolicznościowych przemówieniach i przybliżeniu dotychczasowych osiągnięć pierwszego liceum, ale też firmy Lidman Agro, przyszedł czas na oficjalne podpisanie umowy patronackiej przez obie strony. Chwilę potem nastąpiło także uroczyste przecięcie wstęgi i oficjalne oddanie pracowni do użytku.
3, 4.
Pracownia jest rzeczywiście bardzo nowoczesna, wyposażona w niezbędne uczniom pomoce naukowe. Po oficjalnym jej otwarciu był też czas na pierwsze prezentacje i doświadczenia dla zaproszonych gości.
Ten pomysł jest skierowany do nich, tak? Te działania to działania, które mają pokazać, przyczynić się jeszcze do lepszej edukacji, tak? Rzeczywiście, tak jak było powiedziane, my z racji naszej branży, naszego profilu mamy do czynienia z tą chemią stosowaną, tak? I rzeczywiście chcemy pokazać bardzo ciekawe kierunki, bardzo ciekawe zawody, które wiążą się bezpośrednio z profilem biologiczno-chemicznym. A proszę mi wierzyć, że dzisiaj zapotrzebowanie na niektóre grupy chemików Jest dużo większe i te zawody są nie mniej.
Czyli to jest ta branża, która się dynamicznie w tej chwili rozwija, tak?
Tak, generalnie tak, ale to nie tylko nawozy, tak, my współpracujemy z różnymi firmami, tak, biogenetycznymi, uniwersytetami przyrodniczymi. Rzeczywiście to spektrum kierunków jest ogromne, ale też bardzo, bardzo ciekawe, tak, bardzo, bardzo ciekawe. Dzisiaj młodzież interesuje, tak, ile można zarobić. Ja gwarantuję, że to są naprawdę bardzo, bardzo dobre kierunki, bardzo dobrze opłacane zawody, wręcz poszukiwane nie tylko na forum krajowym, ale i na forum międzynarodowym. Polscy biolodzy, biotechnolodzy są pożądani za granicą.
Klasy biologiczno-chemiczne mają swoich potencjalnych odbiorców i myślę, że dzięki temu projektowi będzie tak dalej. Mamy całą gamę studiów innych, działań innych, innego kształcenia. Myślę, że tą jakość nową dzięki tej naszej współpracy my uzyskamy, a nasza młodzież na pewno na tym skorzysta.
Po więcej zapraszamy już do Short Pressu, tam dłuższa relacja z uroczystego otwarcia patronackiej pracowni chemicznej. W trakcie uroczystości nie zabrakło też ciekawych akcentów artystycznych.
Niezwykła to siła jest, niesie mnie coraz dalej od ciebie. Nie mogę zatrzymać się, jestem już za daleko, dlatego wołam cię, to ja. Zatrzymaj mnie, lepiej późno niż wcale. To ja. Zatrzymaj mnie, lepiej późno niż wcale.